Wyobraź sobie czas w przyszłości, kiedy twoje życie jest pełne znaczenia, szczęścia i obfitości. Każdego ranka czujesz się energiczny i gotowy do podjęcia wszystkiego, co stanie na twojej drodze. Przenieś tę myśl do teraźniejszości. Podczas oglądania tego filmu powinieneś wyobrazić sobie siebie porzucającego te złe nawyki i zmieniającego je na dobre, które pomogą ci osiągnąć twoje cele. Uważa się, że ludzie mogą zmienić swój własny los poprzez swoje pomysły, działania i decyzje, co nazywa się stoicyzmem. Można żyć mądrym, spokojnym i dobrym życiem poprzez kształtowanie dobrych nawyków i pozbywanie się złych nawyków. Pozbywając się złych nie liczy się to, co ci się przytrafia, ale to, jak sobie z tym radzisz. Jak powiedział Epikus, pozbądź się złych nawyków już teraz, zacznij się zmieniać. Pamiętaj, że małe kroki mogą prowadzić do dużych zmian. Zróbmy to. Najpierw chcę ci powiedzieć, że ta wiadomość jest tylko dla ciebie. Wiem, że jest tam wiele filmów, więc z łatwością mógłbyś wybrać inny do obejrzenia. Nie zrobiłeś tego, to świetnie, że jesteś tu teraz. Doceniam to, że poświęciłeś czas na obejrzenie tego. Proszę, zrób mi przysługę. Teraz chcę, żebyś obiecaj sobie teraz prostą rzecz, że pod żadnym pozorem nie pominiesz tego wideo, ani teraz, ani jutro, ponieważ nie jesteś taki jak wszyscy inni, ponieważ jesteś inny, musisz zachowywać się jak inna osoba, są rzeczy, które musisz zrobić, czas i troska, które musisz sobie poświęcić, więc zwróć uwagę na numer 1 bycie zbyt materialistycznym. Ludzie często myślą, że pieniądze i rzeczy materialne czynią ich szczęśliwymi i odnoszą sukcesy, co jest dużym problemem we współczesnym społeczeństwie. Stoicy z drugiej strony uważają, że tego rodzaju działania mogą uczynić ludzi nieszczęśliwymi. Jeśli chcesz przestać być zbyt materialistą, musisz stać się mniej materialistyczny i skupić się na wydarzeniach, relacjach i rozwoju osobistym. Zamiast tego zmiana sposobu myślenia o tym, co naprawdę się liczy, jest skutecznym sposobem walki z samolubnymi nawykami. Ludzie nie powinni opierać swojego poczucia sukcesu na takich rzeczach, jak status finansowy lub wygląd, zamiast tego powinni pracować nad rozwojem wewnętrznych cech, takich jak wiedza, odwaga, sprawiedliwość i umiar. Głębsze poczucie satysfakcji, którego nie można uzyskać z samych rzeczy materialnych, jeśli postawisz etykę na pierwszym miejscu. Uproszczenie życia jest kolejnym sposobem na pozbycie się zbytniego materializmu, co może oznaczać ograniczenie pozbywania się śmieci i cięcie kosztów poprzez tanie życie. Gdy ludzie ograniczają swoje wydatki, mogą przywiązywać mniejszą wagę do rzeczy materialnych i przywiązywać większą wagę do wydarzeń i relacji, które sprawiają, że są naprawdę szczęśliwi. Praktykowani dziękowania za to, co już masz, może również uczynić cię szczęśliwszym i mniej zainteresowanym zdobywaniem większej ilości rzeczy. Ważne jest, aby poradzić sobie z tym problemem, ludzie mogą przyjąć brak przywiązania, zdając sobie sprawę, że rzeczy materialne są tymczasowe i nie będą trwać wiecznie. Kiedy zaakceptujesz, że rzeczy się zmienią, możesz porzucić swoje połączenie z nimi i postrzegać je jako narzędzia lub zasoby, które mają być używane, a nie jako źródła twojej tożsamości lub poczucia własnej wartości. Numer 2. Szukanie aprobaty ze strony innych ludzi. Jest wielu ludzi, którzy mają trudności z tym problemem. Jeśli chcemy czuć S.
I dobrze i czuć się dobrze, możemy być szczęśliwi. Jeśli chcemy czuć się dobrze z samym sobą, może być kuszące, aby zawsze szukać wsparcia i uznania innych ludzi. Ten nawyk z drugiej strony może być szkodliwy dla naszego zdrowia psychicznego i dobrego samopoczucia. Gdy zbytnio liczymy na wsparcie z zewnątrz, łatwo jest uzależnić się od poglądów i aprobaty innych ludzi. Innymi słowy, nasze szczęście staje się zależne od rzeczy poza nami. Gdy te czynniki zewnętrzne zostaną usunięte lub nie są obecne, możemy czuć się niepewnie i nieszczęśliwi. Stoicy twierdzą, że nie powinniśmy szukać aprobaty u innych ludzi, ale zamiast tego powinniśmy pracować nad budowaniem własnej wewnętrznej siły i charakteru, aby czuć się spełnionym i szczęśliwym. Możemy pracować nad rozwijaniem takich cech jak wiedza, odwaga i uczciwość. Gdy jesteśmy tak samodzielni, możemy pozostać szczęśliwi. Nawet gdy sprawy idą źle lub gdy inni ludzie nas krytykują, szukanie aprobaty u innych ludzi może być dobre dla naszego zdrowia psychicznego, ale może również zaszkodzić naszym związkom, jeśli zawsze szukamy aprobaty u innych. Możemy wydawać się potrzebujący lub niespokojni, może to zaszkodzić naszym relacjom i sprawić, że inni ludzie będą źle o nas myśleć. Możemy budować lepsze, bardziej rzeczywiste relacje oparte na wspólnym szacunku i zrozumieniu. Jeśli będziemy pracować nad własnym rozwojem osobistym i rozwojem w ogóle, szukanie aprobaty ze strony innych ludzi może być bardzo szkodliwe dla naszego zdrowia psychicznego, relacji i ogólnego zdrowia. Możemy powstrzymać ten zły nawyk i znaleźć prawdziwe szczęście i satysfakcję w sobie, podążając za stoicką koncepcją samowystarczalności i wewnętrznej mocy. Trzecią rzeczą jest ruminowanie. Jest to powszechny nawyk, który może powodować wiele bólu psychicznego. Trzecią rzeczą jest ruminowanie. Jest to powszechny nawyk, który może powodować wiele bólu psychicznego, może być szkodliwy dla naszego zdrowia psychicznego i dobrego samopoczucia. Ciągłe myślenie o błędach, które popełniliśmy, lub martwienie się o to, co może się wydarzyć w przyszłości. Kiedy ruminujemy, nasze umysły mają tendencję do pozostawania w złych myślach, które mogą sprawić, że poczujemy się winni, zawstydzeni i niespokojni. Możemy nie być w stanie iść naprzód lub cieszyć się życiem w teraźniejszości. Kiedy odczuwamy te złe emocje, skutecznym sposobem na powstrzymanie ruminacji jest praktykowanie świadomości. Stoicyzm wzywa ludzi do życia w teraźniejszości i zwracania uwagi na ich obecne uczucia. Uważność jest ważną częścią tego, że bycie świadomym pomaga nam puścić przeszłość i przestać myśleć o tym, co wydarzy się w przyszłości. Zamiast tego skupiamy się na tym, co dzieje się teraz i jak zachować spokój i jasność. Gdy przez to przechodzimy, uważność oznacza zwracanie uwagi na nasze uczucia, pomysły i zmysły bez ich oceniania. Zwracamy uwagę na nasze myśli, nie dając się im złapać lub poruszając się bez myślenia. To pomaga nam zrozumieć, jak myślimy i czujemy poprzez Uczynienie nas bardziej świadomymi naszych stanów umysłowych i emocjonalnych. Bycie bardziej samoświadomym pomaga nam lepiej kontrolować nasze uczucia i myśli, co obniża częstotliwość i nasilenie negatywnego ruminowania. Skupienie się na tym, co możemy kontrolować w danym scenariuszu, jest kolejnym sposobem na powstrzymanie ruminowania. Stoicyzm mówi nam, że nie możemy zmienić przeszłości ani wiedzieć, co wydarzy się w przyszłości, ale możemy wybrać, jak zareagować na rzeczy, które się zdarzają. Amy obniżyć nasz stres i niepokój, koncentrując się na tym, co robimy i wybieramy, zamiast rozwodzić się nad błędami, które popełniliśmy lub martwić się tym, co się stało. Nie bój się zmian. Może być trudno zaakceptować zmiany, gdy jesteś przyzwyczajony do trzymania się tych samych nawyków i rutynowych czynności, ale czasami zmiana jest ważna, aby stać się lepszym i rozwijać się jako osoba. Wielu wspaniałych ludzi mówi, że dotarli tam, gdzie są, dzięki gotowości do podejmowania ryzyka i dostosowywania się do nowych sytuacji. Jak więc możesz przezwyciężyć swój strach przed zmianą? Aby zacząć, ważne jest, aby wiedzieć, że zmiana nie jest czymś, czego należy się bać. Zamiast tego powinna być postrzegana jako szansa na naukę i rozwój. Powinna być postrzegana jako szansa na naukę i rozwój. Danie sobie szansy na wypróbowanie nowych rzeczy może pomóc ci dowiedzieć się więcej o sobie i świecie. Wyjście z bezpiecznej strefy może również pomóc ci stać się silniejszym i bardziej pewnym siebie, aby przezwyciężyć strach przed zmianami. Jedną z przydatnych wskazówek jest rozpoczęcie od małych zmian zamiast dokonywania dużych zmian w swoim życiu. Spróbuj wprowadzić małe zmiany w rzeczach, które robisz każdego dnia. Spróbuj czegoś nowego. Na przykład nowego sposobu ćwiczeń lub innego rodzaju jedzenia. Zaczniesz bardziej ufać sobie i będziesz bardziej otwarty na większe zmiany w przyszłości. Zaczniesz bardziej sobie ufać i będziesz bardziej otwarty na wprowadzanie większych zmian w przyszłości, gdy zobaczysz, jak te małe zmiany poprawiają twoje życie. Skupienie się na możliwych korzyściach płynących ze zmiany jest kolejnym dobrym sposobem na to, jakie nowe możliwości mogą pojawić się na twojej drodze, jeśli jesteś otwarty na zmiany. W jaki sposób może to poprawić twoje życie lub pracę? Widzenie tych dobrych rzeczy może pomóc ci pozostać skupionym i zainspirowanym podczas zmiany, ale pamiętaj, że zmiana jest procesem, a nie celem. Przyzwyczajenie się do nowych rzeczy wymaga czasu, ale jeśli jesteś cierpliwy i nie poddajesz się, możesz to osiągnąć. Jeśli jesteś cierpliwy i nie poddajesz się, możesz przezwyciężyć swój strach przed zmianami i dobrze radzić sobie w nowych warunkach podczas tego procesu. Bądź dla siebie miły i nie bój się prosić o pomoc rodziny, przyjaciół lub ekspertów. Po piąte, przestań stresować się małymi rzeczami. Ludzie często mają do czynienia z nadmiernym myśleniem o małych rzeczach, co jest jednym z najgorszych nawyków, jakie mogą mieć. Ten stały stan złości może być spowodowany wieloma rzeczami, takimi jak osobiste obaw, media społecznościowe, wiadomości lub plotki. Ważne jest, aby pamiętać, że wiele z tej wiedzy jest bezużyteczne i nie czyni cię szczęśliwszym lub bardziej spełnionym.
Stoicyzm mówi nam, abyśmy poświęcali nasz czas i energię na rzeczy, które naprawdę mają znaczenie, zamiast martwić się o rzeczy, które nie mają znaczenia, możemy wyszkolić się, aby skupić się na tym, co ważne i zablokować resztę, mając zdecydowaną postawę, co nie oznacza, że powinniśmy odciąć się od wszystkich innych, zamiast tego powinniśmy nauczyć się, jak wchodzić w interakcję ze światem w sposób, który nie zakłóca naszego wewnętrznego spokoju. Aby przełamać ten wzorzec, możemy zacząć od usta lenia, gdzie tracimy złość. Większość czasu i energii na rzeczy, które nie mają znaczenia, może to oznaczać ciągłe sprawdzanie SMS-ów w telefonie, martwienie się o to, co może się wydarzyć w przyszłości lub rozpamiętywanie błędów, które popełniliśmy w przeszłości. Możemy użyć myślenia schematycznego, aby zwalczyć te tendencje, gdy już wiemy, czym one są. Sprawdź, czy te obawy są zgodne z naszymi wartościami i celami oraz czy będą miały znaczenie w dłuższej perspektywie. Ustalanie limitów czasu i uwagi to kolejna metoda, która może pomóc. Możemy ograniczyć naszą ekspozycję na rzeczy, które wywołują w nas niepokój. Na przykład trzymanie się z dala od niektórych portali społecznościowych lub nieoglądanie zbyt dużej ilości telewizji. Poprzez znalezienie czasu na myślenie i bycie świadomym możemy znaleźć wewnętrzny spokój, który pomoże nam radzić sobie z problemami, które pojawiają się znienacka. Aby przełamać nawyk stresowania się małymi rzeczami, najważniejszą rzeczą jest dowiedzieć się więcej o tym, co naprawdę liczy się w życiu. Przyjęcie cierpliwej postawy może pomóc nam nauczyć się skupiać naszą energię na rzeczach, które przynoszą nam wzrost szczęścia i więzi z innymi ludźmi. Nasze myśli i serca mogą się zmienić, abyśmy mogli żyć bardziej uczciwie. Zemsta może być zła, ponieważ sprawia, że złe rzeczy powtarzają się w nieskończoność, może również wywoływać poczucie winy, wstydu i żalu, a ponadto pochłania dużo energii psychicznej i emocjonalnej, którą można by wykorzystać na dobre rzeczy. Stoicy twierdzą, że ludzie powinni starać się nie przejmować komentarzami i złymi uczynkami, ponieważ są one poza ich kontrolą, zamiast tego powinniśmy pracować nad uczynieniem świata i nas samych lepszymi. Ci ludzie uważają, że prawdziwa moc pochodzi z wnętrza i że zawsze powinniśmy starać się być dobrzy i moralni. Wybaczenie ludziom, którzy nas skrzywdzili, może być naprawdę trudne, ale jest to silny sposób na znalezienie spokoju i pójście dalej. Gdy tylko wybaczymy, przestaniemy nosić gniew i Amy sobie pozwolenie na uzdrowienie to także czyni cię bardziej współczującym, empatycznym i zrozumienia, z których wszystkie są ważne dla utrzymania zdrowych relacji, podczas gdy chęć zemsty może pomóc naszemu zdrowiu psychicznemu, może również zaszkodzić naszym relacjom i wizerunkowi. Z drugiej strony wybaczanie innym może wzmocnić nasze relacje. Wybaczenie komuś pokazuje, że mu wierzysz i cenisz naszą więź, co może pomóc nam zbliżyć się i szanować siebie nawzajem. Aby pozbyć się pragnienia zemsty, musisz pomyśleć o sobie i zastanowić się, dlaczego chcemy zemsty i czy służy to jakiemu kolwiek celowi. Musimy Musimy spojrzeć na nasze własne poglądy i powody, dla których tego chcemy. Uważność i medytacja mogą również pomóc nam spojrzeć na rzeczy z bardziej obiektywnego punktu widzenia i radzić sobie z naszymi uczuciami spokojniej. Możemy przerwać krąg zemsty i żyć szczęśliwszym, bardziej znaczącym życiem. Przyjmując stoicki pogląd na przebaczenie, nasze zdrowie i szczęście może się poprawić, jeśli będziemy pracować nad własnym wzrostem i rozwojem oraz okazywać życzliwość innym. W końcu zemsta może sprawić, że poczujesz się lepiej przez chwilę, ale nie rozwiązuje problemów u ich źródła i tylko pogarsza sytuację. Nie marnuj czasu, ponieważ czas jest ograniczony. Ważne jest, aby jak najlepiej wykorzystać każdą chwilę. Stoicy uważali, że czas jest darem i że każda osoba powinna go dobrze wykorzystać. Niestety wielu z nas marnuje czas na rzeczy, które nie pomagają nam się rozwijać ani poprawiać naszego ogólnego stanu zdrowia. Pozbądź się tego złego nawyku i jak najlepiej wykorzystaj swój czas dzięki tym wskazówkom. Najpierw dowiedz się, co jest dla ciebie najważniejsze i skup się na tym. Stoicy uważali, że ludzie powinni skoncentrować się na tym, co mogą zmienić w ten sam sposób, w jaki my możemy zmienić siebie. W ten sam sposób, w jaki my powinniśmy koncentrować się na tym, co jest dla nas ważne. Dowiedz się, co jest dla ciebie ważne i poświęć temu swój czas. Pozbądź się wszelkich działań, które nie są zgodne z twoimi celami lub ideałami. Po drugie, przyjmij strategiczną metodę rozwiązywania problemów. Zrób coś, aby osiągnąć swoje cele zamiast czekać, aż coś się wydarzy. Stoicy uważają, że bycie dobrym jest nagrodą samą w sobie i że możemy być szczęśliwi i zadowoleni, jeśli pracujemy nad osiągnięciem naszych celów. W końcu okazuj wdzięczność. Akt wdzięczności pomaga nam cieszyć się dobrymi rzeczami w naszym życiu i znaleźć szczęście. Aby żyć pełniejszym życiem, powinniśmy myśleć o tym, co mamy, a nie o tym, czego nie mamy. Nie zapominajmy, że czas jest cenny i możemy go wykorzystać tylko tyle razy, ile chcemy. Możemy żyć pełniejszym życiem i jak najlepiej wykorzystać każdą chwilę, postępując zgodnie z ideałami stoików, więc zacznij już dziś, zapisując swoje cele, rozwiązując problemy, zanim się pojawią i dziękując. Ósmą rzeczą jest zaprzestanie szukania kłopotów. Łatwo jest utknąć w nawyku ciągłego szukania kłopotów. Stoicy mówią nam, że o wiele bardziej przydatne jest skupienie się na rzeczach, które możemy zmienić i praca nad rozwiązaniem tych problemów. Gdy myślimy o tym, jak rozwiązywać problemy, przechodzimy od reagowania na rzeczy do podejmowania działań. Jednym ze sposobów, aby to zrobić, jest zmiana sposobu myślenia o problemach. Nie musimy postrzegać ich jako złych rzeczy. Możemy postrzegać je jako próby, które musimy pokonać teraz. Gdy widzimy rzeczy z innego punktu widzenia, możemy stawić czoła problemom z pewnością siebie i determinacją, wiedząc, że przejście przez nie pomoże nam rozwijać się jako ludzie.
Jeszcze jedną rzeczą, którą możemy zrobić, jest skupienie się na rzeczach, z którymi możemy sobie poradzić i odpuszczenie reszty. Przez większość czasu martwimy się rzeczami, których nie możemy zmienić. Kiedy nie musimy, odpuszczenie tych zmartwień daje nam więcej czasu na myślenie o ważnych rzeczach. Musimy również pamiętać, że problemy mogą być szansą. Stoicy uważali, że problemy zostały nam zesłane, aby sprawdzić, jak silni jesteśmy i przetestować naszą siłę woli. Kiedy napotkasz problem, powinieneś go powitać i postrzegać go jako szansę na poprawę i wreszcie zawsze powinniśmy starać się zachować dobry nastrój. Może to być trudne. Dobry nastrój może być trudno znaleźć odpowiedzi, gdy czujemy się przygnębieni lub pokonani, a krytyka tylko pogarsza sytuację. Pogodne nastawienie pomaga nam radzić sobie z problemami z otwartym umysłem i sercem, co zwiększa nasze szanse na znalezienie dobrych odpowiedzi. Możemy zacząć żyć życiem, które pasuje do stoickich wartości, zmieniając sposób, w jaki postrzegamy rzeczy i stając się bardziej skoncentrowanymi na rozwiązywaniu problemów. Przestańmy próbować znaleźć problemy i zacznijmy szukać sposobów na ich naprawienie. Dziewiątą cechą jest lekkomyślność. Ludzie często dokonują złych wyborów i czują się z nimi źle. Ludzie często dokonują złych wyborów i później czują się z tym źle, ponieważ byli zbyt impulsywni. Oznacza to działanie pod wpływem szybkich impulsów lub zachcianek bez większego zastanowienia lub refleksji. Stoicy z drugiej strony mówią swoim zwolennikom, aby walczyli z tym popędem i zamiast tego podejmowali decyzje po głębszym zastanowieniu się, aby kontrolować nasze impulsy. Musimy zwolnić i pomyśleć o tym, co może się stać, jeśli coś zrobimy, zanim to zrobimy. Oznacza to, że musimy pomyśleć o tym, czy działanie, które chcemy podjąć, jest zgodne z naszą moralnością i długoterminowymi celami. Oznacza to również zastanowienie się nad ryzykiem i korzyściami, które mogą się wydarzyć i porównanie ich. Stoicy uważają, że uczucia mogą utrudniać jasne myślenie, co może prowadzić do dokonywania złych wyborów, dlatego podkreślają, jak ważne jest oddzielenie uczuć od rzeczywistości i spojrzenie na rzeczy bez uprzedzeń. Nie oznacza to całkowitego ukrywania naszych uczuć. Oznacza to nauczenie się ich zauważania i akceptowania bez pozwalania im kontrolować to, co robimy. Rozwijanie samodyscypliny. Stary Testament kolejną ważną częścią kontrolowania swoich impulsów. Na przykład ktoś, kto chce zaoszczędzić pieniądze, nie powinien wydawać ich od razu, zamiast tego powinien odłożyć je na później. Ważne jest również, aby oprócz tych przydatnych wskazówek pracować nad znalezieniem wewnętrznego spokoju. Dzieje się tak, gdy akceptujemy rzeczy, których nie możemy zmienić i zwracamy uwagę na rzeczy, które możemy, żyjąc w harmonii z naturą i doceniając chwilę obecną. Możemy stać się bardziej spokojni i przejrzyści, co pomaga nam dokonywać lepszych wyborów. Pozbycie się lekkomyślności wymaga zaangażowania w podejmowanie decyzji po dokładnym przemyśleniu i gotowości do praktykowania samodyscypliny. Ucząc się od stoików, możemy nauczyć się mówić nie pokusie szybkiej satysfakcji i zamiast tego wybrać drogę, która prowadzi do większego szczęścia i sukcesu. Dziesiątą. Bądź szczęśliwy i przestań narzekać. Wiele osób ma problemy z tym nawykiem. Możemy narzekać na pogodę, naszą pracę, nasze relacje lub wiele innych rzeczy, które naszym zdaniem nie idą tak, jak myślimy.
Ale marudzenie zwykle nie prowadzi nas do niczego pożytecznego, a nawet może uczynić nasze życie bardziej stresującym i złym. Stoicyzm mówi nam, aby zaakceptować to, czego nie możemy zmienić i skupić się na rzeczach, które możemy. Kiedy narzekamy, to zwykle dlatego, że jesteśmy zdenerwowani lub źli na coś, czego nie możemy zmienić. Lepiej jest trzymać się z dala od złych uczuć, gdy wiemy, że niektóre rzeczy są poza naszą kontrolą. Zamiast tego możemy skupić naszą energię na rzeczach, które możemy kontrolować. Możemy przestać marudzić i skupić się na tym, co możemy zrobić. Możemy pracować nad zmianą rzeczy, które sprawiają, że jesteśmy smutni. Może to oznaczać szukanie szans, rozmowę z innymi ludźmi lub podejmowanie działań, które poprawią nasze życie. Możemy pracować nad zmianą rzeczy, które sprawiają, że jesteśmy smutni. Może to oznaczać szukanie nowych szans, rozmawianie z innymi ludźmi lub podejmowanie działań, aby uczynić nasze własne życie lepszym. Możemy sprawić, że w naszym życiu będzie lepiej i odwrócić bieg rzeczy poprzez podejmowanie działań. Powinniśmy również wiedzieć, że marudzenie nie zmieni faktu, że zdarzają się nam złe rzeczy. Kiedy takie rzeczy się zdarzają, może pomóc być wdzięcznym za to, co mamy i szukać lekcji lub szans. KT. Które mogą z nich wyniknąć. W końcu rezygnacja z narzekania oznacza zmianę nastawienia z negatywnego na pozytywne i podjęcie działań w celu zmiany naszych uczuć. Negatywnego na pozytywne i podejmowanie działań, aby zmienić nasze życie i stać się lepszymi, bardziej zadowolonymi ludźmi. Musimy skupić się na tym, co możemy kontrolować i coś z tym zrobić. W końcu stoicyzm może pomóc ludziom dowiedzieć się, jakie nawyki i zachowania powinni poważnie rozważyć, aby się ich pozbyć. Możesz żyć mądrym, spokojnym i dobrym życiem, podążając za ideałami stoickimi, takimi jak prostota, niezależność i świadomość. Pamiętaj, że stoicyzm nie polega na byciu doskonałym, ale na robieniu stałego postępu w kierunku lepszego życia, nawet jeśli wymaga to czasu i pracy. Pracy, aby przełamać te nawyki, więc zacznij już teraz i pracuj nad lepszym życiem. Czy zainspirował Cię ten film? Zanurz się jeszcze głębiej w mądrość stoicyzmu, subskrybując nasz kanał, dołączając do nas jako członek. Odblokujesz świat możliwości łączenia się z podobnie myślącymi osobami w naszej kwitnącej społeczności stoickiej, w której wspieramy się nawzajem w naszych podróżach w kierunku mądrości i odporności, a także uzyskasz dostęp do ekskluzywnych cotygodniowych wyzwań, dogłębnych dyskusji i wielu innych. Nie przegap tej szansy na zmianę swojego życia poprzez stoicyzm. Kliknij przycisk subskrypcji i zostań członkiem już dziś.